Mamy sobotę lub niedzielę, nie pamiętam, którego dnia to nagrywałam, ale e, tego dnia spadł śnieg i to tak całkiem dużo, bo jak widzicie jeszcze zostało troszkę na drodze parkingowej. E, także trzeba było odśnieżać samochód, coś czego bardzo nie lubię. I jak zwykle zima zaskoczyła kierowców, e, choć na szczęście opony już mam zmienione. No niestety jest to śnieg, który się bardzo mocno przyczepił, e, czyli jest też mróz i trzeba to skrobać. Wycieraczki sobie nie radzą, e, więc chyba średnio polecam sposób pryskania spryskiwaczem i następnie <laughs> wycieraczki. Prościej było po prostu użyć e, takiej skrobaczki i to jest o wiele szybsze, e, wiele, o wiele łatwiej mi to poszło, także <laughs> polecam raczej ten sposób. I tutaj mamy nagranie, jak już wracam z tego kościoła. W zasadzie to chciałam nagrać, jak um, jest pięknie oświetlona starówka, w zasadzie już pod starówką fontanny, generalnie Warszawa, jak mamy pięknie oświetloną Warszawę. Niestety przy nagrywaniu walczyłam bardzo mocno z zoomowaniem, a tak naprawdę z wyostrzaniem, które sobie kompletnie nie poradziło. Nie wiem, na jaki obiekt zafiksował się mój telefon, ale na pewno to nie były te piękne światełka, które są z tyłu i których niestety nie widzicie. Jednak mimo wszystko polecam naszą piękną stolicę.